Siema! Tylko przypomnę z poprzednich odcinków, że mający 43 punkty lider po 19 spotkaniach zwyciężył 13, 4 razy zremisował, 2 razy przegrał w Ligue 2 BKT. Nie jest to PSG, od razu mówię, jest to Paris Saint-Germain. Witam Was w trzecim i prawdopodobnie ostatnim, chociaż myślę, że będzie jeszcze czwarty odcinek z kariery odbudowy Paris Saint-Germain Luisem Enrique, gdzie z Ligi drugiej BKT przechodzimy do Ligi pierwszej i wygrywamy potrójną koronę. Dlaczego ostatni? Ostatni pierwszego sezonu? Chociaż jak mówiłem przed chwilą, myślę, że jeszcze będzie jeden odcinek. Po 19 kolejkach jesteśmy liderem. Tak, wiem, że PSG i Paris Saint-Germain to to sama drużyna. Mamy zimowe okno transferowe, styczeń, druga połowa sezonu. Powróciło 5 zawodników chyba, albo 4. Między innymi Holender Wijnaldum, chyba tak to się czyta. Postanowię go zostawić, bo on i tak na początku sezonu miał chyba 81 overalla, albo 80. Chodziło mi o 80, ale powiedziałem 81. Carlos Soler oczywiście zostaje sprzedany. Hakimi oraz Kimpembe już zostali sprzedani. Postanowiłem, że Bazunu wskoczy na bramkę, bo zagrał tylko 3 spotkania, jak patrzyłem. Kurzawa wrócił na lewą obronę teraz, na lewej obronie sobie teraz gra. No i kto tam jeszcze jest? Paredes wrócił z Juventusu i Icardi. I to jednak chyba było 4 zawodników. Fabian Ruiz też zostaje sprzedany. Tak. To chyba tyle. Czuję się, jakbym o czymś zapomniał. Naprawdę czuję się, jakbym o czymś zapomniał. I dopiero po skończeniu nagrywania w opisie zapiszę to, o czym zapomniałem, więc zapraszam do zobaczenia opisu, czy przypadkiem czegoś nie zapomniałem. No i co, zostaliśmy menedżerem miesiąca, piłkarzem miesiąca został jakiś random z Angers i coś tutaj było, że EKITIKE jest na celowniku Milanu. Ja jeszcze żadnej oferty nie dostałem, ale jak widzicie, mamy też 4 miejsca na rezerwie zamiast 2. Już mamy 2 minuty odcinka, więc Bazunu nie tylko będzie walczył w lidze, jakby z przeciwnikami o czyste konto, lecz też w następnej rundzie Pucharu Francji, bo tylko przypomnę, że z Guingamp, nie wiem, jak to się czyta, ok? Wygraliśmy na wyjeździe 2-3, więc to był mega zacięty mecz, ale na szczęście wygrany i zakwalifikowaliśmy się do drugiej rundy Coupe National, czyli Pucharu Francji, w którym PSG normalnie odpadło w 1/8 drugi raz z rzędu. To chyba tyle z tego wstępu, a jeszcze mogę wam pokazać juniorów, jeśli tak bardzo chcecie. Wiem, że nie chcecie, ale tylko wam pokażę. Mamy aktualnie, nie potrafię liczyć, 7 juniorów chyba. Jest to Obiora, 41 overalla, 80 potencjału. Hal 70, od 70 do 82 potencjału, 44 ogółem.
Z Nigerii, 46 overalla, 85 potencjału. Gotowy do przejścia do seniorskiego składu Anglik Martin, 52 overalla, więc całkiem spoko. 84 potencjału, całkiem spoko. No i tutaj mamy drugiego i to już ostatniego, który może przyjść do naszego seniorskiego składu. Na razie nie jestem nimi zainteresowany, żeby przyszli do naszego składu, bo kadrę mamy dosyć już wielką, szczególnie z tymi czterema miejscami na rezerwie, ewentualnie żeby ich spieniężyć. Jamie Harris, 43 overalla, 78 potencjału. Z Anglii teraz 78 potencjału, 50 ogółem z Nigerii i ostatni Osai Samuel, najwięcej overalla, bo 55 i prawie najwięcej potencjału, bo 83, najwięcej ma Martin, więc ci panowie są naszymi najlepszymi juniorami. Niestety ten drugi, czyli pan z Nigerii, Samuel, nie może jeszcze przejść. Wow, 4 minuty wstępu, to już chyba tyle, po prostu przechodzimy do odcineczka. Na pewno niczego nie Dobra, walić! Tutaj macie te statystyki, tylko przypomnę, że ja symuluję tą karierę, ale EKITIKE 5 bramek, 9 asyst, tutaj Housni 8 bramek, 1 asysta, Adamu 5 bramek, 1 asysta. Wow, naprawdę super się prezentuje nasza drużyna, szczególnie ofensywa pod względem statystyk. No ale teraz czas na mecz ligowy, sam nie wiem z kim. Więc przepraszam za te 4 minuty i teraz to przedłużam, 4,5 minuty wstępu i mam nadzieję, że to będzie miało mniej niż 15 minut. Oby nie 20! A, jeszcze co do tego okna. Wiem, że dalej przedłużam, ale teraz szybko powiem. Nikogo nie kupujemy, bo wszystkie nasze 3 transfery zużyliśmy w pierwszym oknie transferowym. Tak, wypożyczenia też liczą się jako transfery. Dodatkowo mamy 0 euro na koncie, bo tak już wyszło, że mamy już 0 euro, więc i tak byśmy nie mogli nikogo kupić. Czas na mecz. Czy teraz widzicie kilka meczy, jakby teraz będą wyniki. 3, 2, 1. Mecz wygraliśmy 2-0 i teraz Hugo EKITIKE, jakie zainteresowanie. Z Realu Betis, żebym mógł dalej o Fabian Ruiz do Lipska, no to po co mi 27 milionów, człowieku? Nie wystarczy 1? Nie 9, ja chcę 1. O, 1 euro. Może być. Teraz lecimy dalej. Hugo EKITIKE, Hugo EKITIKE i Lucas Lavelle, bramkarz, więc niech się rozwija na wypożyczeniu. A tutaj Borussia Mönchengladbach i Real Betis. Szkoda, że nie ten Milan, jak tam było pokazywane, no ale lepsze to niż nic. Ale jak na razie to jest nasz podstawowy napastnik, więc spróbuję za niego wyciągnąć jakieś ponad 10 baniek i jak się uda, to po prostu was poinformuję. O, jeszcze 1/16. Stan the Run. O, stąd kupiliśmy EKITIKE. I Ramos nie chce przedłużyć kontraktu. Kurde, ile tych ofert! No i Mönchengladbach przystało na większą ofertę, więc waszą odrzucamy. Panowie Real Betis, Gent.
Czy Gent jest nam w stanie zaoferować około 14,5 miliona? Wątpię. Oj, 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 najpierw 2-0, tutaj 2-1. Werder Bremen wykupiło Ekitike za 13 milionów. Nie Villarreal, nie Real Betis, Werder Bremen. Więc Icardi, chyba wskakujesz do składu. To było niesamowite pół sezonu, panie Ekitike. Ło. I dodatkowo, tak, to już chyba potwierdzone Sergio, a nie, jednak nie. Chciałem powiedzieć już, że potwierdzone, że Sergio Rico odchodzi do Leicester City, bo przyjęli ofertę 3,5 miliona i tutaj już skasujemy im te pieniądze. Tak samo mamy nasze... Czemu to jest 30 milionów? 13 milionów liczymy. 13 milionów. Więc też jest fajnie, ale nie możemy ich nawet użyć. No niestety. Po 7 minutach odcinka zagraliśmy dwa mecze, ale w tym odcinku jest jakiś szał transferowy. Nawet Icardiego chcą mi wykupić, ale wydaje mi się, że to jest już mój podstawowy napastnik jakby wraz z Adamu. Więc tutaj muszę odrzucać wszystkie oferty. Przykro mi, Icardi, zostajesz u nas. I Vitinha, dobrze, że go nie zdjąłem. W pierwszej minucie strzela bramkę, ale w 11 minucie Gelin i Amiens z Paris Saint-Germain Parc des Princes remisuje.
Bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Ale teraz nie o transferach. Coupe National, 1/16 finału z...
Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
A nie, to nie jest Stade Reims. Co to jest?
Dzisiejsza nasza propozycja dla Państwa to mecz rozgrywek o Puchar Francji.
Albo to jest Stade Reims, po prostu się nie znam. Albo był błąd gry.
Rennes zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
No ale nieważne, jest dopiero jest już 8 minuta, jest dopiero 27 stycznia, a ja chciałem skończyć pierwszy sezon, więc wiem, że to już się nie uda.
Sukces w pucharach wymaga cierpliwości, sprytu i głębi składu. To od trenera zależy, czy w początkowej fazie rozgrywek zdoła przekonująco wpoić podopiecznym wizję ostatecznego triumfu.
Ty kurde, ja nie gram przypadkiem na alternatywnych. Oby nie.
Pamiętajmy, że o zdobyciu trofeum marzy każda z drużyn, ale wszystkie poza jedną po drodze czeka rozczarowanie.
Stade Rennes. To nie jest Stade Reims. Przepraszam wszystkich, którzy się ze mnie śmieli. Bazunu w naszym pierwszym składzie. Postanowiłem, że go już dam, skoro Sergio Rico i tak ma odejść. Jeszcze gra pan Carlos Soler, bo i tak odchodzi do Arsenalu, więc to będzie jego mecz pożegnalny. Postanowiłem wziąć Adamu w tym meczu. No i co, zaczynamy, widzicie pewnie tylko gole, żeby już bardziej nie przedłużać. Start!
Proszę nie...
Gram na alternatywnych! No nie! Bazunu, była niesamowita interwencja, lecz niestety był tutaj faul blisko pola karnego. Czy to jest strzał? Nie, to jest przeskoczenie, strzał nad poprzeczkę.
Aj, no niewiele teraz
I kolejny rzut wolny blisko pola karnego. Na szczęście jeszcze nie karny, ale tutaj Stade Rennes. I tutaj bardzo ładna główka, wybicie, ale nie prosto do przeciwnika.
Niecelne zagranie.
Teraz strzał!
No tak, nie powstrzyma.
Nie ma bramki!
Piłka przechodzi obok.
Mamy rzut rożny, Carlos Soler. Jedne z ostatnich wrzutek, teraz będzie kolejny rzut rożny.
Piłkarze PSG zaczną od rzutu rożnego.
Wiem, że to będzie dłuższy odcinek znowu, ale mam nadzieję, że to będzie mniej niż 20 minut. Główka, wybicie z linii przez obrońcę.
Ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej.
Cóż za gol! Chciałem nagrywać rzut rożny.
Przymierzył.
Postanowiłem, nie, nie nagram.
Ależ uderzył, pokonuje bramkarza z dystansu.
No i dobrze, że nie nagrałem. Był drugi, było wybicie przez bramkarza. Dopadł do tej piłki Mukiele, ominął obrońcę, który zrobił wślizg.
Piękne to było uderzenie. Warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić.
Znaczy tutaj chyba środkowego pomocnika strzelił, mimo wszystko wywalił się, ale to jest bramka!
Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Z woleja Mukiele 1-0, Paris Saint-Germain prowadzi.
Kolejna powtórka, tym razem z jeszcze Paris Saint-Germain.
I Carlos Soler, nie wiem, strzela bramkę na 2-0.
Dwubramkowe prowadzenie daje im dużo komfortu.
Kurzawa jest bardzo ważną postacią, umie dryblować przy tej linii autu.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii.
Po prostu wyminął przeciwnika swoją fizycznością obrońcy, podał do Carlosa i ten strzela.
Jestem oczarowany.
I gol!
I to jest bramka.
A przecież to nie miało prawa wpaść.
Była poprzeczka Bazunu.
Takich błędów w bramce nie można popełniać.
Podałem mocno, mocno podałem, żeby ten Bazunu wywalił to na skrzydło.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać.
On podał sobie niczym mój Ramsdale do Takachiego.
Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka.
Zapraszam na jego kanał w ogóle, pewnie nie.
To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
Ale wpiszcie sobie Takachi filtry kanał, powinien wam wyskoczyć. Jak to nagrywam, jest 14:23, o 15 jest odcinek ze mną.
Mamy teraz wynik 2-1.
Normalnie jak mój Ramsdale. On też podał praktycznie do Roberta, a ten to wykończył.
Mauro Icardi.
A teraz, czy to będzie nasza odpowiedź, czy to będzie bardzo ważna odpowiedź na 3-1, ale to była naprawdę głupia strata, głupia bramka ze strony Bazunu, jakby można powiedzieć, że dostał asystę.
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Jednak nic z tego nie wyszło.
I tutaj czy nie było faulu na Icardim? Sędzia mówi, że nie.
Na przerwę.
Koniec pierwszej połowy, do szatni schodzimy.
Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
No z uśmiechem można powiedzieć.
Z narożnika boiska.
Tutaj był błąd obrońcy. To nawet nie ja zrobiłem ten ślizg. Ale się gubię w zeznaniach. Ale Bazunu wszystko wyjaśnia.
Zmiana gotowa.
Mamy rzut rożny teraz dla przeciwników, więc niebezpiecznie to już wam pokażę Wijnaldum z numerem 7, czy on to wybije.
Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki.
Jest to osobnik, którym steruje, wybija właśnie to Wijnaldum, a teraz Vitinha, młody Portugalczyk, podaje bardziej do przodu do Juniora Adamu. Juniora Adamu, wypuszczenie Icardiego, który nie wiem czemu nie biegł. A to jest Argentyńczyk chyba. Czemu ten Argentyńczyk nie biegł? Bo co? Bo nie wygrał mundialu, bo nie został powołany? To jest ten powód? Skąd to zwątpienie? Człowieku. Koniec! Arbiter kończy... Aha, jednak nie. Po prostu był faul, ale było mega zamieszanie od 85 minuty do 90. Ja już myślałem, że to wpadnie, nie? I to już jest koniec.
Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Wygrywamy ponownie na wyjeździe ze Stade Rennais. Znaczy nie ponownie z tym klubem, tylko ponownie na wyjeździe.
Bardzo dobrze się oglądało to zacięte spotkanie.
Jedną bramką, ale naprawdę było takie zamieszanie w polu karnym, że nie wiem, jak to nam się udało.
Naprawdę trudno powiedzieć, kto bardziej zasłużył na wygraną. Ale ostatecznie
Carlos Soler, można powiedzieć, że zdobył tą asystę, bo on wykonywał ten rzut rożny, który został wybity, po czym Mukiele strzelił bramkę.
Aktualnie mamy trzecią pozycję, 47 punktów po 22 rozegranych meczach i gramy dalej jakby. Jest, jest, good, good. Mleko! Wyślijmy sobie Fabiena Garniera do Chorwacji na 3 miesiące. Austriaka. Gdzie byśmy mogli go sobie wysłać, tego Austriaka? A niech będzie do Austrii albo do Polski. Niech będzie Polak we Francji. Jakiś, oby się jakiś znalazł fajny junior. A teraz tutaj Słowak. Niech sobie do Korei poleci na 3 miesiące również. I naszym rywalem w 1/8 jest AS Monaco. Z Laval wygrywamy 2-0. Dobra, trochę bardzo się przeliczyłem. Postanowiłem, że to będzie ostatni odcinek. I co? Ostatni mecz. I w następnym odcinku zaczniemy z bomby, bo od razu z meczem 1/8 Coupe National z AS Monaco. Więc wyczekujcie tego odcinka, będzie on prawdopodobnie za 2 dni. No i co? Dziękuję za oglądanie. Ja byłem Misowskyy. Do zobaczenia. Cześć!
1, 2, 3, 4.